Kurwa mać. Paka na blacie, kurwa, popatrz. Co się dzieje? Trzeci tydzień na metanabolu jestem. Ustawienie, nogi wbite, pośladki spięte. O kurwa, ciężko. Masełko. Bęk. Fu. Fu. Kurwa, nice. Pani teraz będzie 110 kilo. 110 kilo, no. Powiem wam, że to jest już poważne wyzwanie. Trzymajcie kciuki. Po. Fu. O kurwa, ale buja. Kurwa! Metkę nie, on czyściutko na razie. Przygotowuję go do trójboju. Byczku, właśnie jem sobie jajeczniczkę z pieczywkiem. Po treningu, zaraz rower, kurwa, sport. Ja tu walę, kurwa, zimowy patrol, wariacie, a tu pusto na ulicach. Wszyscy przy pierzynach, kurwa, ubierają choinki. A my, trenerzy personalni, zapierdalamy. Zawsze ambitni, zawsze dwa wolne miejsca, kurwa, na trening. A, ciężkie życie. Się, kurwa, skończyły, popatrz, co się będzie. Ja będę was w terenie, kurwy, ścigał teraz, patrz. Żadna ulana, kurwa, mi teraz nie spierdoli. O Jezus. Pak, te amory chodzą, one się bujają jak jebany rezus. Jak wujek Stefan, kurwa, na chrzcinach i poprawinach jednocześnie. Popatrz, ja wjeżdżam w teren znowu, ty kurwo. Patrz. Kurwa, ale zlatane, ty, a ja pierdolę. Ja tu będę teraz trenował moje skillsy, bo ja będę teraz jeździł terenowo. No i kurwa, niedługo tutorial z salta. Salto z krawężnika będzie jebane. I ty się kurwa patrzysz, rower, rower, co? Biedaku jebany, chuj ci w pizdę. Dostaję setki wiadomości od kobiet. <coughs> Czemu tyle przeklinam, czy wszędzie kuj, chuj, że wszystko byłoby fajnie, tylko za dużo przekleństw. A ja mam takie pytanie, co ty kurwa zrobiłeś dla świata dzisiaj? Rosół? No, ambitnie, ale nie. I tym się różnimy, ja tu motywuję ludzi, ale czwarte okrążenie wokół błonia, ty czwarte okrążenie w garnku chochlą robisz. Taka prawda, nie? Nie wkurwiaj mnie i tutaj nie wtrącaj się w motywację. Nie, tak serio to nikt do mnie nie pisał, tylko wymyśliłem to, żeby było śmiesznie. W sumie nikt do mnie nie pisze. W sumie nie mam znajomych, no i chuj. Stoję na światłach, stoję sobie na światłach na rowerze, wiesz, dojebany wariat i macha do mnie laska z tramwaju. Macha i macha, macha i nie wiedziałem, że macha do gościa za mną. No to też odmachuję do niej tak niewinnie, a gościu do mnie, ty byku, też ją ruchasz? No i tak mierzymy się wzrokiem, nie? Jest taka chwila konsternacji, ja tak się już pocę i tak... Nie no, nie machałem do niej, ja ogólnie to jestem gejem, a on do mnie, ja też. I zaczynamy się lizać na tych pasach.
Ulana kurwa!
To twoja matka. Ulana kurwa. Ula la la. Małolaty do mnie piszą, że ja nic nie robię, że gram w gry. Nie chcę mi się nawet takich rzeczy komentować, bo ja w twoim wieku to się napierdalałem pod Berlinem, kurwa, na gołe pięści z czołgami. Miałem, kurwa, drewniany hełm, kurwa, i waliliśmy na pizdę czołgi. Pamiętam, jak wczoraj. Oho, idzie. W leginsach słuchawki doktora Dre, kurwa, on idzie na wojnę z ciężarami, na wojnę z samym sobą, ta. Ty, ryż ci się wysypał, kurwa, z pojemnika. Daj mnie, kurwa, wujek jeden z drugim. Ja w tej branży jestem, kurwo, księciem, kurwo, rozumiesz? Gdziekolwiek jakaś kreatyna się tu, kurwo, sypie, to, kurwa, bez mojej wiedzy nie ma takiej opcji. Twojemu dealerowi, kurwa, tam się te flakoniki odbijają w tym kartoniku, ja o tym, kurwo, wiem. Gdzieś białko ktoś tam, kurwa, ja o tym wiem. Rozumiesz? Jestem Paris Platynow, wróciłem, przejąłem, kurwa, Filipa Kulona do końca. <laughs> Moje dzieciństwo nie było łatwe. Na pierwszy karnet musiałem się pożyczyć od babci kolegi, bo babci też nie miałem. Jedyne co mam w życiu to dwa wolne miejsca na treningi personalne do końca grudnia, a w styczniu jest promocja na kod jebać rudego 20% zniżki na TRX-y. Nie było za kolorowo, zaczynaliśmy od praktycznie zera, nigdy nic mi nikt nie dał, nie pomagali nam, wszystko osiągnąć ciężką pracą. Byliśmy tak w ogóle biedni, że stary nie miał siły nas bić, bo był kurwa tak głodny. Słuchajcie, na karcie na czasie, ty, Bek, jestem ja. Od wczoraj. Czy dzisiaj. 41, moja piosenka.